Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious.
Dzień dobry kochani, witajcie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj tutaj będzie taki film, jakiego jeszcze na tym kanale nie było, a mianowicie, uwaga, uwaga, haul zakupowy z Lidla. Pokażę Wam to, co kupiłam w tym tygodniu, żeby przygotować swoje posiłki, a także powiem Wam, jak bardzo różnią się moje produkty, które kupuję teraz na diecie keto sprzed diety keto. Także moi drodzy, jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. No i dobra, słuchajcie, na tym stole mam osiemdziesiąt procent produktów, które potrzebuję, żeby oczywiście przygotować moje posiłki na ten tydzień, więc wiadomo, to nie jest wszystko, ale większość produktów. Najbardziej podstawową rzeczą w mojej diecie to oczywiście jest mięso, czyli źródło białka, tłuszczu i bardzo mało węglowodanów, także mega fajna sprawa. W tym tygodniu stawiamy na wołowinę, wieprzowinę, ale też pojawią się piersi z kurczaka, ale nie kupiłam ich w tym tygodniu w Lidlu, dlatego po prostu nie ma ich na tym stole. Pamiętajcie, trzydziestego pierwszego stycznia wielkie ważenie i po-, pobranie pomiarów. Żeby nie przegapić odcinka, pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, no i do, lecimy dalej z naszym odcinkiem. Jeżeli chodzi o takie moje must have, tak jak widzicie, oczywiście mamy cukinię, mamy ogórki, bardzo fajne, mało węglowodanów w środku, a fajne uzupełnienie. Ja na przykład uwielbiam zrobić sobie z cukinii albo makaron, taki wiecie, na spaghetti, albo lasagne, świetna sprawa. Oczywiście szpinak, świetne uzupełnienie mojego śniadania. Do omletu zawsze sobie dodaję po prostu trochę, żeby ten omlet wypełnić i żeby, wiecie, no, było to bardziej objętościowy posiłek, także mega, mega sprawa. Ja wolę kupić sobie ten szpinak taki, który jest po prostu, wiecie, nieumyty, bo można kupić w Lidlu i umyty, nieumyty. Ja kupuję ten, co jest nieumyty, bo wydaje mi się, że po prostu dłużej poleży w lodówce, także tak to mi się po prostu prezentuje. Oczywiście brokuły. Jeżeli chodzi o brokuły, to stawiam na brokuły mrożone, ponieważ zakupy robię raz w tygodniu. Ja jedę na zakupy jedne duże, żeby nie chodzić do sklepu pięć razy w tygodniu, tylko po prostu idę sobie raz. Kupuję wszystko, co potrzebuję na cały tydzień, bo mam posiłki już zaplanowane z góry, także e, robię sobie to raz w tygodniu i to jest zazwyczaj sobota, więc wyobraźcie sobie, jak kupię brokuła świeżego w sobotę, a chcę go zjeść, nie wiem, w środę czy w czwartek, to będzie już przekwitnięty, będzie żółty, dlatego po prostu stawiam czy, czy brokuł, czy kalafior, to raczej wolę kupić sobie mrożone, poleży w zamrażalniku, nic się temu nie dzieje, smak jest identyczny. Jak jest zamrożony, to jest po prostu zamrożony w szczycie swojej formy, także tak to wygląda. Oczywiście mam tutaj też pieczareczki, czasami też wlecą do śniadania, raczej rzadko, ale w tym tygodniu oczywiście będą się pojawiały w moich przepisach. Z warzyw jeszcze mamy oczywiście paprykę, pomidory też bardzo sporadycznie, ale wchodzą. No i oczywiście moje ulubione źródło tłuszczu, czyli awokado do śniadania. Teraz mam takie fajne, ulubione śniadanie, też Wam oczywiście pokażę w przyszłym tygodniu w moim foodbooku, jakie to jest moje teraz takie must have śniadanie właśnie z awokado. No i dalej oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię tłuszczu, to mamy oczywiście oliwki. Bardzo lubię te oliwki z Lidla. One są bez niczego w środku, no i moi drodzy, Teraz przejdziemy na chwilkę do Aldiego, ponieważ takie moje must have z Aldiego to jest to masło orzechowe. I dlaczego? Ponieważ to jest sto procent orzechów, nie ma tu ani oleju palmowego, ani żadnego dosypanego cukru. Ostatnio w Lidlu spędziłam pół godziny czytając całe zawartości oczywiście maseł orzechowych i wiecie co? Wszystkie mają wsypany cukier. Także moi drodzy, Aldi, fajna cena, bardzo fajny skład, polecam serdecznie. Ja też daję masło orzechowe dziecku, dlatego po prostu stawiam na to, żeby nie było tego oleju palmowego. Jeżeli chodzi jeszcze o źródło oczywiście tłuszczu, to mamy ser, jest to ser cheddar, tylko i wyłącznie taki ser spożywam teraz. Bardzo fajny dodatek. Oczywiście wszystko wliczone jest makro, także moi drodzy, tutaj się nie umknie. Pilnuję kalorii, pilnuję makro, także oczywiście ser cheddar jak najbardziej czasami wleci. W tym tygodniu będzie chyba nawet w dwóch posiłkach, także fajna sprawa. No i dobra, jeżeli jeszcze chodzi o owoce, też się takie w mojej diecie pojawiają. Oczywiście owoce jagodowe, czyli mamy borówki amerykańskie i maliny. Tutaj bardzo trzeba uważać, ja często gęsto kupuję na przykład maliny mrożone, bo wiadomo, znowuż dłużej wytrzymają i tak dalej, i tak dalej. A te, jak kupię, jak otworzę to, nabiorą powietrza, chociaż są tutaj te dziurki, ale jak je otworzę, zaraz nachodzą pleśnią, także po prostu muszę je szybko zjeść. Ale w tym tygodniu miałam ochotę właśnie na świeże owoce, także kupiłam sobie i świeże boróweczki, i świeże maliny. Wchodząc do takiego finalnego, że tak powiem, aspektu, moje odkrycie w tym tygodniu w Aldi to jest, uwaga, uwaga, te oto makarony. Nigdy w życiu wcześniej nie próbowałam takich makaronów. Mamy tutaj makaron z czarnej i z takiej zielonej fasoli. I teraz, moi drodzy, ten makaron już próbowałam, bo się bardzo byłam ciekawa, jak on smakuje. I bardzo to jest takie fajne, można powiedzieć, oszukanie. Czuć troszeczkę, że to nie jest taki zwykły, zwykły makaron i tak dalej, ale jeżeli ma się na to ochotę i po prostu chcesz, że tak powiem, swoją podświadomość trochę oszukać, mega super opcja. I teraz, moi drodzy, trzymajcie się mocno, w stu gramach tego oto makaronu, oczywiście makaronu nieugotowanego, czyli to będzie w pół tej paczki, macie, moi drodzy, trzy gramy węglowodanów. A w tym makaronie mamy jeszcze, jeszcze mniej, uwaga, węgli, bo na sto gramów tego makaronu mamy jeden przecinek sześć węgli, także mega sprawa. Jeszcze go nie próbowałam, ale na pewno wypróbuję, na pewno bardzo ciekawie wygląda, więc może być bardzo dobry. Tak jak mówię, bardzo to jest fajny w smaku, nie jest taki jakiś, nie wiem, papierowy czy nie wiadomo jaki, także moi drodzy, tak się przedstawia mój z Lidla, ale pokażę Wam jeszcze takie cztery dodatkowe produkty, które w tym tygodniu będą w moim menu. No i dobra, moi drodzy, więc mam tutaj w tym tygodniu kupiłam sobie kapustę. Miałam ochotę zrobić może gołąbki i właśnie sobie znalazłam fajny przepis na keto gołąbki, także tutaj się na pewno tą kapustę wykorzystam jeszcze w kilku innych potrawach, bo oczywiście to jest kapusta włoska tak naprawdę, bardzo, bardzo ładna główka, także jak ją zobaczyłam, mówię, nie no, muszę ją koniecznie wziąć. Będzie fajnym, fajnym dodatkiem do mięsa, ale też myślę, że wyjdą z niej mega fajne gołąbki. I oczywiście, moi drodzy, standard diety keto, czyli kiszonki. Mamy i kiszoną kapustę, i kiszone ogórki. No i oczywiście, moi drodzy, przegryzka, żeby wiadomo, czasami jest, nie mam czasu po prostu zjeść normalnego posiłku, więc w razie czego awaryjnie w lodówce mam, uwaga, moje ulubione kabanosy. Jeżeli chodzi o kwestie następujące, moi drodzy, jak się różnią teraz moje zakupy, a sprzed tego, jak byłam na diecie keto, no to szczerze, brakuje tutaj tylko kaszy, makaronu, ryżu, moi drodzy, jogurtu greckiego, Serka wiejskiego i słodkich jogurtów. Nie wiem, ja zawsze kupowałam jakieś serki Danio, takie jogurty właśnie z Lidla słodkie, które po prostu wiadomo są dowalone cukrem, ale mi po prostu smakowały, zawsze były w mojej lodówce. Teraz się ich pozbyłam kategorycznie, a z tego względu, że jestem teraz na keto adaptacji, to po prostu też obcinam maksymalnie możliwie nabiał z mojej diety, także tak to, moi drodzy, wygląda. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz suba. Napiszcie, w jakim supermarkecie Wy zawsze robicie zakupy, a my oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa!